Kiedy moja firma upadła, kobiecie po pięćdziesiątce bardzo ciężko było znaleźć pracę. I kiedy Humaneo do mnie zadzwoniło, a wcześniej też sama szukałam w jakichś projektach unijnych kursów, bardzo się ucieszyłam. Im dłużej rozmawiałam właśnie z panią z Humaneo, to zainteresowałam się właśnie jednym z kursów. Zgłosiłam się właśnie na oferowany kurs, który bardzo dużo mi dał, bardzo mile wspominam do dziś. Był kurs w tamtym roku się odbył. Wyjątkowo było bardzo ciekawie. Wykładowca był naprawdę profesjonalny. Panie z Humaneo są przemiłe. Nie wiem, która milsza. Mną akurat się zajmowała pani Wiktoria. Do dzisiaj właśnie wspominam jej pomoc, jej zachętę, żeby jednak starać się wykorzystywać, żeby każdy dzień chodzić, żeby nie opuścić. Kurs otworzył mi oprócz tego, że finansowo mnie wspomógł. Po kursie znalazłam staż. I dzięki właśnie temu stażowi, dzięki tym pieniążkom zarobionym, zaczęłam dbać bardziej o siebie. W tej chwili szykuje się już stanowisko dla mnie po tym kursie, z czego jestem bardzo zadowolona, że jednak właśnie ten kurs wspomógł mnie wypłynąć na szerokie horyzonty. Społecznie, że byłam właśnie tak bardziej wykluczona, a teraz jakby wróciłam do społeczeństwa.